Level 11. Klasowa wycieczka do Włoch, here. Myślałem, że będzie fajnie. Kurwa nie jest. Łazicie cały czas po jakichś chujowych placach, które wyglądają tak samo. Przewodniczka to gruba Karyna po trzech wylewach, którą wiedzę na temat Imperium Rzymskiego pozyskała chyba z książki do historii należącej do jej bąbelka. Słońce napierdala bez przerwy, a ty czujesz, że zaraz z głodu zapierdolisz chleb gołębiom i pójdziesz delektować się nim do pierwszego lepszego z trzech obecnych kościołów, w którym temperatura wynosi mniej niż 50 stopni Celsjusza. Wychowawczyni zarządza przerwę. 15 minut na siku i jedzenie. Spotykamy się, a gdzieżby kurwa indziej. Na środku jebanego placu. Z prędkością pijanego Janusza wracającego swoim pasatem z dożynek w Wypiździejowach Wielkich, biegniesz szukać czegokolwiek do jedzenia. Zatrzymujesz się przy kolejnej już z rzędu restauracji i uzmysławiasz sobie, że Łukasz Stanisławowski wcale tak bardzo się nie minął z prawdą, mówiąc, że musiałbym zapierdalać 100 lat, żeby móc sobie pozwolić na takie śniadanie. Smutna żaba.jpg. Po przemierzeniu pierdyliarda ciasnych uliczek natrafiasz wreszcie na budę z kepsami. Jebie niebożemnie, a ty zastanawiasz się, czy wolisz umrzeć z głodu, czy na rozstrój żołądka. Wybierasz to drugie. Łamanym angielskim zamawiasz swój posiłek bogów, płacisz i biegniesz ile sił w nogach na swoje miejsce zbiórki. Człapiąc po rozgrzanym do czerwoności bruku, z kepsem w zębach docierasz do celu. Pierdolone trzy gracje Rubensa w postaci przewodniczki dwóch wywoławczyń oczywiście plują się do ciebie, że zbiórka była 15 sekund temu, a ja jestem nieodpowiedzialny. Ty już nie zwracasz na to uwagi, bo cieplutkie mięsko właśnie powolutku spływa do twojego żołądka, a chęć rozebienia wszystkiego, co widzisz na swojej drodze, powoli ustaje. Po kilkunastu minutach jesteś już zupełnie spokojny. Łagodne słoneczko muska delikatnie twoją twarz. Czuj dobrze człowiek. Gif. W sumie to ta wycieczka nie jest nawet taka zła. Ni stąd, ni zowąd wchodzicie na kolejny plac. Ale nie taki zwykły plac. Wszystkie, nawet największe dzieła architektury, które było ci dane zobaczyć, mogłyby się zmieścić w jego obrębie i jeszcze zostałoby dużo miejsca. Zauważasz, że wreszcie coś znajduje się poza granicami twojej piwnicy, zrobiło na tobie wrażenie. Jednak zanim zdajesz w pełni uzmysłowić sobie piękno tego, co właśnie zobaczyłeś, wkurwiony Neptun i inni bogowie rzymscy postanawiają skierować przeciwko tobie cały swój gniew, nagromadzony przez wiele tysięcy lat, wywołany wszelkimi istniejącymi w historii młodymi, głodnymi skurwysynkami, którzy zamiast podziwiania wielowiekowych cudów architektury wybrali jebiące mięso zawinięte w rozpadający się naleśnik. Ciepło rozchodzące się wzdłuż twojego odbytu powoli zamienia się w palący gorąc. Wiesz, że jeśli za chwilę nie znajdziesz miejsca, w którym będziesz mógł dać upust swojej słodkiej tajemnicy, to zmieni się ona w falę zniszczenia mogąca poskromić to piękne miasto. Nigdy nie podejrzewając tego, że człowiek jest w stanie włożyć tyle siły we własnych mięśniach, w zaciskanie pośladków, ostatkiem woli pytasz nauczycielkę, czy nie mógłbyś czasem udać się do toalety. Korzystając z nadarzającej się właśnie okazji do opierdolenia ucznia, Grażyna od polskiego wygłasza dumne kazania na temat tego, że przecież przed chwilą była przerwa, a ty, Anon, już denerwujesz mnie tym swoim dziecinnym zachowaniem. Jasne, kurwa. Przecież co ona może wiedzieć o tego typu problemach? To pierdolona ulana kupa tłuszczu jest przecież zapewne w stanie trzymać swoje pożywienie odłożone z przetrawionych resztek 365 dni w roku, 24 godziny na dobę, na wszelki wypadek, gdyby czasem zrobiła się głodna i musiała coś przekąsić.
Jednak nagle po paru sekundach ciszy wśród wszystkich wybucha istny ból dupy, hehe. Krzyki, wrzaski, darcie mordy, ogólnie istny rozpierdol. Wszystkim chce się srać. Patrzę wymownym wzrokiem na Grażynę, ona patrzy na ciebie. Uświadamiając sobie swoją porażkę, świdruje cię swoimi zaropionymi ślepami i wydaje komendę.
Przerwa 5 minut na toaletę, tylko proszę się pośpieszyć, jesteśmy do tyłu z czasem.
Zmotywowany zwycięstwem i napierającym nieprzyjacielem, przeszukujesz pole percepcyjne w nadziei, że dziedzictwo rzymskiej cywilizacji zostanie uchronione przed zagładą. Wybiegasz pierwszą lepszą bramę. Wszędzie leżą jacyś kolesie w dziwnych czapkach z replikami karabinów z XIX wieku. Teraz nie masz jednak na to czasu, aby się nad tym zastanawiać. Będąc w amoku, wpierdalasz się komuś na chatę. Kątem oka dostrzegasz drzwi wyglądające na właśnie te, których szukasz. Kopniakiem wypierdalasz je i zawijasz swoje szlachetne uda wokół pozłoconego tronu. Hydra lernejska zostaje ujarzmiona. Poprzez kanalizację potwór opuszcza wieczne miasto, a ty możesz przypisać sobie uratowanie jego dorobku. Wiedząc, że niebezpieczeństwo zostało zażegnane, zaczynasz rozglądać się po miejscu swojego ocalenia. Ale dostrzegasz jednak, że coś jest nie tak. Wszędzie napierdolone jest mnóstwo świętych obrazków, na umywalce leży różaniec, nad drzwiami wisi jakiś herb z literą M. A w sumie teraz dopiero dostrzegłeś, że kible, w którym srasz, jest całkiem bogato urządzony. Otumaniony zwycięstwem nie dostrzegasz nawet, że klamka zaczyna powoli się przykręcać. Nim jesteś w stanie przetworzyć to, jak bardzo właśnie masz przejebane, jest już za późno. Do kibla wchodzi jakiś dziwny koleś ubrany cały na biało z rolką papieru w ręce. Pod nosem nuci apel jasnogórski. Odwraca się w twoją stronę. Jego powoli przykręcająca się twarz zaczyna wydawać się znajoma. W momencie odkrywasz prawdę. Jan Paweł II z rozdziawioną gębą, przerażony wpatruje się w ciebie siedzącego na złotym kiblu. Rolka papieru upada na ziemię. Papież wydaje głośny pisk przechodzący w cichy skrzecz, po czym zwala się na podłogę, zajebując głową w umywalkę. Siedzisz z wybałaszonymi oczami, wypatrując się w rozbitą głowę Karola Wojtyły leżącą na podłodze. Do kibla wbiega gwardia szwajcarska i powala cię na ziemię, nie zwracając uwagi na fakt, że przed chwilą srałeś. Ścieżka gówną, którą zostawiasz za sobą, podczas gdy gwardziści wloką cię po ziemi, jedynie dodaje tragizmu całej tej sytuacji. Wyciągają cię na plac Świętego Piotra. Zegar wskazuje godzinę 21:37. Jest 2 kwietnia 2005 roku. Myślę, że będzie fajnie. Kurwa nie było.